<laughs> Ja Szczerze każdy wujek na weselu.
Szczerze?
Ja nawet nie mam komputera.
Wszyscy Kaczor, daj to na początek. Wszyscy znają altki, my nie znamy altek.
Bez kitu. Bez kitu, bez kitu.
Gdzie są altki?
Gdzie jest Zbyszek?
Tego TikToka, koniaje.
Nie, zmieniamy TikToka. Widzowie, to jest ostatni odcinek z tym TikTokiem, nie ma opcji. Nikt nie pytał, każdy potrzebował. Dzisiaj ze mną Puzonik i TikToki.
O, dzień dobry, będziemy POW, kiedy spałeś tylko 2 godziny, nauczycielka zaczyna o coś cię pytać.
Witam cię, kochany.
I taki gość.
Ej, to ja dzisiaj, ale nauczycielki nie ma. Nie. Dobra, nie czaję, nawet nie wiem, co to jest.
Nie rozumiem nic, nie rozumiem nic, stary, dobra.
Szakur, stary Szakur. Kim jest Szakur? <laughs> Wypierdalaj.
Tupac Shakur.
Ej, dobra, to widzieliśmy chyba już. Widziałeś to? Widziałeś to?
A, no tak. <laughs> Nie w łeb, przecież puści to, no.
Ta, no, <laughs> w ryj.
To jest klasyczek, klasyczek. No to jest fajne.
<laughs> Dobra.
<laughs> Ale ten dźwięk musiał to boleć, stary.
No bez kitu, co to jest?
Bo to taki dźwięk taki bolący. Live zakończył się już.
Proszę cię, przejść do... Co?
Stanisław Małola. O kurwa.
Ale goat, jo pierdolę, Stasiu, co ty?
Ja pierdolę.
Stasiu, Ej, ale dobra, szczerze, jak na swoją mordę jest za mały, <laughs> moim zdaniem. Jego ryj wygląda, jakby miał ważyć 160 kilo i być stary cały czas na masie.
No, no.
Dobra, wróćmy do ciebie po prostu.
Nie, nie, czekajcie. Żeby go nie denerwować.
Co to jakiś lab... O ej, p***ane tak szczerze. <laughs> Ej, ale stary, szczerze, popuściłbym w majtki, ej, przysięgam.
Ej, zawsze tak miałem, zawsze tak miałem. Ja jestem ze wsi, stary. U nas tak było cały czas, że te kundle biegały i ja zawsze nogi podnosiłem i się bałem, jak byłem mały.
No ale stary, bo to wiesz, jeszcze taki kundelek czy coś, ale to to jest, co to za pies?
Żeby go nie denerwować.
A, kundel chyba.
Ha, kundel jakiś.
Myślałem, że to jakiś labrador, czy co?
Nie, kurwa.
Dobra, to nieważne. <laughs> No dlatego golf na przykład nie jeździ już.
A ty miałeś golfa w dieslu, miałeś.
<laughs> Oczywiście, 1.9 TDI, taka jednostka. Znaczy nie miałem, ja go mam dalej, tylko nie ten.
No ale robił tak? Robił tak jak Dawid Jasper?
No tak. <laughs> Nie no, nie wierzę, nie wierzę. Ja pierdolę.
No ja pierdolę, możesz coś fajnego.
<laughs> Kurwa, czemu ja dostaję Almetę, kurwa, leki naturalny na DC?
No ale tylko Dawid Jasper się udał.
Ja pierd... Ale poczekaj, poczekaj, zanim przejdziemy dalej, czas na coś błyszczącego, a mowa tu o skinach, co oferuje ci PirateSwap.com, czyli mega wygodna oraz giga szybka wymieniarka skinów online. Zasady PirateSwap są tak proste, że nawet ja je rozumiem, a mianowicie można wymieniać skiny na ładniejsze. Chciałbym ci dodać, że z kodem JAWAAN otrzymasz aż 35% więcej do twojego doładowania, a możesz tu płacić przez kartę płatniczą, Skrill, Google Pay, Blik czy chociażby krypto. Przejdźmy do wymiany twoich starych, przepoconych i znudzonych skinów na piękne, nowe, błyszczące cudeńka. Zaznaczamy więc te stare skiny, następnie dzięki rozbudowanej wyszukiwarce, która zawiera m.in. zakres cen, typ broni, odpowiedni float czy chociażby naklejki, jakie na broni mają się znajdować, odnajdujemy naszego upragnionego nowego skina, z którym powraca fan z gry. Następnie zaznaczamy tego skina, a na dole ekranu ukazuje nam się kwota, którą zostanie zasilone nasze konto na wykorzystanie do innej równie cudownej skórki. Chciałbym również dodać, że kwota w naszym saldo to prawdziwe pieniądze. Oczywiście transakcję trzeba zaakceptować, na szczęście wszystko przebiega bardzo szybko. Następnie przechodzimy do Steama i tu wysyłamy swoje stare skiny na rzecz tego nowego, cudownego. Teraz zostało nam tylko wejść do gry i cieszyć się jak dziecko z nowej zabawki. Oraz za wykonywanie banalnie prostych zadań bierzecie udział w konkursach o piękne skiny, które również są darmowe. Także wielkie dzięki dla PirateSwap za możliwość współpracy, a link do strony znajdziecie w opisie filmu. Życzę wam miłego wymieniania. <laughs> Ja szczerze każdy wujek na weselu.
Szczerze? Nie, Puzonik gdyby był z innego regionu świata.
Aha, z tego.
Z tego regionu, gdzie mają afrykańskie koszulki noszą, to od razu widać.
<laughs> Welcome, welcome in Stanford School. Aha, no bez kitu, bez kitu. Oj, JJ-ka, kurna.
To Graf kiedyś powiedział afrykański. O, Ruszonowskiem.
Ej, to nie było mema, ej, ale nie było mema jak ten, jak dziecko jakieś od...
Ej, ale koksa ma w tle.
No bez kitu, a co tutaj, kot?
A nie, to nie ten chłopczyk ci chodzi, co gadał, że znalazł babkę na P, która wygląda jak JJK i o, stary, było.
A nie, to nie. No, że... Tak. Ta, no. Nie wiem ile miał lat, ale gołcik.
Ej, ale bym miał, ej, szczerze, gdybym miał taki fanbase, to bym miał taką psychę, jakbym to zobaczył.
W sensie, że co? Że...
Gdzieś na TikToku losowo i ktoś mówi, o, znalazłem Jawaana na takiego i tak miło.
Może jest, może jest.
Ja bym miał taką psychę.
Ty byś miał? Ja bym nie miał. Ja bym jeszcze mu pionę dał.
Nie no, my to chłopy, ale gdybyś był babą, to stary, no kurwa.
Może. To bym cycę pokazał wtedy. <laughs>
A czy będzie coś śmiesznego?
Dobra, ej, dobra, jest taki bezbek, że to szok.
Ej, straszna nuda, straszna nuda na razie.
Ja pierdolę.
Widzowie, to jest przegląd.
Czy to jest ostatni przegląd tego TikToka?
Nie, to jest przegląd boomerowskiego TikToka. Musimy nowe konto robić.
Bez kitu, bez kitu, bez kitu.
Widzowie, piszcie nowe konto.
Ej, to jest najbardziej boomerowy odcinek.
To ma milion lajków.
Przeglądamy boomerowe TikToki.
Kilogram lasagne.
Ej, to jest moja dieta w Lublinie.
<laughs>
Widzowie, ważyłem 150 kilo i ten kilogram lasagne, to ja dwa takie dziennie jadłem.
O. A ja stary, szczerze, ja właśnie z lasagną mam ten problem, że ja tę taką, to jest chyba 1/4, 1/3 i więcej nie wcisnę, nie ma wsi.
Było tak zajebiste. Nie, ja cało
To nie, ja nie było opcji.
Przy 150, 155 kilo jak ważyłem, to byłem w stanie dwie dziennie takie zjeść.
No. Ja pierdolę.
I jeszcze dopchać chrupkami jakimiś. No to dobra dieta była.
Niezły spust, bracie.
O, to jest... Wiem, znam ją, znowu, patrz.
Ja nie. Sigma Victoria.
Patrz.
O co jest?
<laughs> No!
Mogłaby być moim ojcem.
Kur... Ej, stary, bierzesz taką randkę i ona płaci, przysięgam.
<laughs> Ja. No bez kitu, mogłaby być moim ojcem.
Jak gdyby ona mnie zaprosiła do siebie, to ja mi naczynia po obiedzie pozmywał, żeby mi nie wpierdoliła.
Ja pierdzielę. Ej, dobra, ale for real, jako facet, nie mógłbym być z taką kobietą.
Co?
Nie mógłbym być z taką kobietą.
Nie podoba ci się to?
Nie podoba mi się biceps <laughs> takiej laski.
No, zobacz, jaki ma dół.
Bo bym musiał ją napier...
Ej, dobra, teraz ja powiem tak. Byłem mistrzem ściągania w szkole i tylko jeden raz przez całą karierę szkolną byłem przyłapany przy ściąganiu. Jeden raz w życiu. Jeden raz. A ściągałem na każdych prawie zajęciach.
Stary, ja nie ściągałem nigdy.
Naprawdę nie ściągałeś?
No nie, po prostu się nie uczyłem i dostałem pały.
Aha, nie, to ja stary tak.
<laughs> Mi się nie chciało mi się.
Tylko na maturze było gorzej ściągać, dlatego nie ściągałem. <laughs>
W ekonomiku w Wodzisławie jest na chillu, zobacz, na luzie.
Tak?
O Ta patrzy.
Ale to w pierwszej to chujowo, nie, to ja zawsze na tyłach byłem. To jest zawsze, to jest wiesz co chodzi.
No.
Tylko tyły, tylko tyły zawsze. Ja pierdolę.
Qabağında heç kim at oynada bilməz. Kim olur olsun ha.
Boniu.
Ej, jak szyja musi go... Zobacz, zobacz, jak się złapał za szyję, to niebezpieczne.
No.
Qabağında heç kim at oynada bilməz.
No, ej, w chuj.
Dosyć.
Kim olur olsun.
Ja pierdolę, ja pierdolę, dobra, nie ma.
Oj, mocno. Ile ty masz reklam? O, spokój, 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 spokój.
Ej, czemu właśnie mam reklamy?
No, zamknij, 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 pójdź tam.
Poczekaj.
Zamknij.
Sigma rurek. Mikrocypek.
O Jezus, czemu to? Ej, to wygląda jak animacja, czekaj, puść to końcówkę. To zobacz, jaki to jest smooth. Teraz, czekaj.
No, ale to jest chyba animacja.
Teraz o.
To jest animacja, patrz, bo zblurowane było, patrz, zblurowane są briki wszystkie za tym, bo patrz, jak się blurują.
No musi być, musi być. Niemożliwe, że to jest R. Niemożliwe, że to jest R.
Patrz, jak się blurują, blurują się od razu, nie ma opcji.
No niemożliwe, że to jest L. Niemożliwe, że to jest L. Niemożliwe.
Nie ma opcji. Ej, gdzie mój adblock jest, przepraszam, że mi się reklamy pokazują.
Nie, już nie działa, już nie działa.
A, to niech spierdolę. No i spoko, ej, dobra, te katy są zajebiste, ale ja lubię.
Nie wyszło.
No co jest z tych reklamami?
Żółwik, piąteczka i pijeczka. Żółwik,
Pies.
Czekaj, no puść, puść.
I na pieska.
piąteczka i pijeczka.
<laughs> I na pieska.
Nie no.
Ja za długo, dobra. Dobra, co może później tak, powiedz mi.
Wyjedzie ktoś.
No, albo ktoś mówi, albo jakiś pies, albo...
Wyjedzie, no.
Oj, oj, oj.
O.
Ale wjechał, bo na krosie jechał, dlatego. Dlatego nie lubię zakrętów i zakrętach.
No. No, 120 na wiejskiej drodze, no i...
No i proszę.
Rano CBŚ dzwoni do mojej mamy.
Dobra, makówka goat, ale chcę tylko powiedzieć tak. Na bingo cię nie było. Nie było cię.
No, a ona jest losowo teraz, nie?
Schowaj ten telefon, może być
Bez kitu, jak miałaś być?
Trzeba bingo zrobić, żeby nie pojawiała.
podsłuchiwany.
No, bez kitu. Dobra, ej, szczerze, z makówki ja uwielbiam jej tatę. Jest jakby, to jest gościu, <laughs> który popadł.
Mi jest ich po ludzku szkoda, co ja.
Ale czaisz co? Ale czaisz to? Podchodzi Ewa do ciebie i mówi tak, masz już tam ile? 60 lat zakładam. Tak mi się wydaje na oko. I podchodzi do ciebie, zakładaj maskę i okulary, będzie zajebiście.
Zrobiłbym to, co zrobił? Już bym miał dosyć, już bym zrobił to.
Ja też bym zrobił, dlatego to ma 60 tysięcy udostępnień, to ma więcej udostępnień niż lajków.
No oczywiście.
Ja.
Osobą tutaj na TikToku.
O, będzie ane.
Podrywę, <laughs> podrywę.
A nie, to, nie, bo to ona ma live'a. To ona chce.
Ale to on też musi mieć, on też chyba musi mieć.
Yo, yo, don't mind me. Don't mind me.
No doors, no problem.
Yo! What's good? No doors?
Ja pierdolę.
No problem.
Tu, tam był...
Yo, Trump!
Dobra, dobra.
Czum za chuj jest, rzeczywiście.
Nie mam pytań. Jeszcze jakiś pingwin. Co jest grane?
Dobra, pamięta jest, jest chora.
Ja pierdolę. Ej, dobra, zrobiłem kiedyś taki się wypierdoliłem. <laughs> O, dobra, jest goat.
<laughs> Zostaw, zostaw, zostaw.
Jest goat.
Zostaw, zostaw.
O.
Jak nie masz lajka, to się...
Jest Sigma. Nie, no jest Sigma. Jest Sigma.
Dziękuję.
Jest Wojanek.
Największy goat, największy goat, największy goat polskiego YouTube'a.
Pij Wojanka. Do białego ranka.
I nikt się nie może kłócić.
No, ale nie, dobra. Szczerze, z gamingu klepać 400 k viewsa na film?
Trzeba być goatem. Trzeba być goatem.
Goat, goat. Wojan, collab, wiesz do kogo pisać. <laughs>
Wojtek, jesteś goatikiem. Nie zmieniaj się, proszę.
No, bez kitu, bez kitu.
No dalej, dalej. No, jakieś azjatyckie dziecko.
Co?
Co to się dzieje? Co to się dzieje?
Czy mogło być lepiej?
Co to się dzieje?
Co to było, ty, poczekaj.
Co to się dzieje?
Co to jest, ty? Jaka reklama?
This product, czyli ten powód powoduje sraczkę, czyli co tam było napisane? Ten produkt powoduje sraczkę.
No.
Sraczka jest smaczna, ale bardzo uzależniająca.
Ja pierdolę.
<laughs>
Już wiem, czemu to ma tyle lajków.
Sraczka jest smaczna.
Co to jest?
Dobra, to ja to obejrzę. Promuję sny.
Ej, z którego roku ta, w sensie z którego nuta ta nuta była sławna na TikToku?
Nie wiem, ale czemu mnie alternatywka tak nie zwiąże? O co chodzi? Co trzeba robić?
Nie wiem, ja żadnej nie znam, tak szczerze.
Czemu inna altka ma takie życie, a ja nie mam takiego życia?
Ja nawet żadnej nie znam. Ja nawet nie mam komputera.
A ja też nie znam żadnej altki, k***a.
Ja nawet nie mam komputera.
Wszyscy k***a, Kaczor, daj to na początek. Wszyscy znają altki, my nie znamy altek.
Bez kitu. Bez kitu, bez kitu.
Gdzie są altki?
Gdzie jest Zbyszek?
O, czekaj, dobra, co tu będzie?
Tak? Tak, może coś akurat na twój tępy łeb Jesteśmy teraz.
O Boże.
Nie, nie, to ja, no to...
O Boże, o Boże.
O nie, Monstera szma...
Jeszcze Mango Loco.
Nieźle. Ty no... <laughs> Co za to?
Nie mnie tak szczerze.
A tu stary złoty deszczyk na nich.
Nothing beats a
O
W listopadzie prawie?
Jet2 holiday. And right now,
zawał.
O ja pierdolę.
Zawał, szczerze zawał. Ale ten już widział, <laughs> gdzie ten zmierza.
you can save £50 per person. That's 200.
<laughs> Przejechał przez pas.
Ja pierdolę.
Przejechał przez pas.
Ej, ale w pewnym sensie, no kurwa.
No, prawie goat, no.
Autobus dobra akcja.
Ale ten prawie goat, kurwa.
Lepiej ogóra kisić w słoiku, niż się uczyć w ekonomiku.
Rafał Skoczek, seksuolog.
Ej, szczerze?
Ja pierdolę, łysy.
Jak takie osoby zostały psychologami?
Nie wiem. Dobra, Rafał, przestań.
Nie jestem rasistką, nie jestem
O, miało nie być altek i są, patrzcie, jakie zrobiliśmy.
chcecie,
Ja zapraszamy gang.
Nie zrozumiem.
I daj sobie tytuł alternatywki, zróbcie już to ze mną i daj ją na miniaturkę, proszę.
Ja.
O, jeszcze mi, dobra, mikrocypka nam brakowało w CS-ie. Ja Ciekawe, czy po update'cie.
Dobra, zobaczmy. Czy warto wracać? Zobaczmy, czy warto wracać do CS-a.
Mikrocypek po update'cie, bo skiny mu ujebało.
O, selną. Panic seller tak zwany.
No, Sally go. Sally go, poczekaj.
Ej, szczerze, tak samo.
To akurat zajebiste. Uważaj.
<laughs> Później jeszcze raz, ale tak widzę moich teammateów,
Uważaj.
<laughs> Zajebisty timing.
Ale ci na dziąsło dostał.
Ej, najlepsze dzisiaj.
Jemu gaz. Dobra, powiem tak, piona z Dzinoldem była bita, także <laughs> o, była bita, była.
A ja właśnie nie jeździłem. Była.
Dobra, muszę to zostawić, ja wiem, że to AI, ale... <laughs>
Nie, to jest legit. To jest legit akurat.
Jeszcze kurwa flagą Ukrainy.
Czemu ma dupę na czole? Kurwa.
<laughs>
Flaga Ukrainy.
Witam serdecznie, z tej strony użytkownik Mister Spokojny Szymek 133312.
O, jestem buta.
No nie ma opcji, że on jest nie PF-em.
Ej, nie, on jest...
PF-em.
No nie, to jest Adam Rosart. On robi wszystkie takie odcinki. Zawsze. Serio.
Serio?
Serio. A tak, on wszystkie tak nagrywa i za każdym razem inny nick przedstawia.
Serdecznie, z tej strony użytkownik fagata, odpisz proszę, kocham cię.pl i w dzisiejszym
Fagata. Ja
<laughs> Fagata, odpisz proszę, kocham cię.
Ale to ja akurat też, to mogłaby odpisać w końcu.
Myślę jeszcze.
Dobra, to ona taka zdepresjonowana, to...
O Boże, nie, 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 nie.
Wyłączone.
A, wieśniaki, wieśniaki, wieśniaki.
Dobra, ale szczerze, wieśniaki, no, dzieciaczki moje kochane, no.
Kiedy wjechać z kościoła?
Powiem tak.
Pontyfikat 3738.
Nie no, cringe jak tak szczerze.
Nie, wstyd jak...
Cringe, cringe. I szczerze, to bym tam wstał i...
O, <laughs> czekaj, czekaj. Wójcik F.
O.
Zamknij mordę ty kurwa! Zamknij mordę ty kurwa!
Ty, a Jasper miał jakąś spinę z tym, z Dzinoldem i z tym, z Tuszolem.
Z Tuszolem, z Tuszolem. No bo nie no, Jasper się źle zachował bardzo, bo on tam po babci Tuszola jechał, a babcia nie żyje.
No.
No, mega brzydko się Dawid zachował.
Nie no, fest. Fest.
No, ale dobrze mu, ale podobno Dzinold mu dobrze powiedział. Powiedział mu, że brzydko się zachował.
No oczywiście.
Ale Dawid Jasper, no ciężko, żeby to zrozumiał w pełni, więc po prostu...
Ja ale nikt tak, co to jest? No. No i Alex go uciekał.
To jest... Czemu on Alex się nazywa teraz? To był ten!
Nie wiem.
On miał inny Alf! To był Alf!
Czy on teraz jest Alex 802291, proszę bardzo.
A.
Nothing beats a Jet2 holiday.
O nie, o nie, o nie.
And right now, £50 per person. That's £200 off for a
Zamiast już lekko do przodu, co nie? To one patrzę robią.
Zakładam, że to jeszcze auto jej chłopaka.
family of four.
Ja.
No to jest auto chłopa, bo jest
We've got
Szczerze?
zmodowane.
millions free child place holiday.
Szczerze? Albym ją wyjechał z domu.
A to nie jest CLA? To nie jest CLA z...
Nothing.
Nie, to jest BMK.
Ja nie widzę tyłu, bo te światła tak wyglądały jak twoje CLA.
To jest BMK, BMK jakaś, BMK jakaś. Co mu?
Lubi kotki.
Czemu to ma 220 tysięcy lajków?
Nie wiem, no nie.
Mikołaj Masłowski, wytłumacz mi swój fenomen.
Stary, dobra, dawaj jeszcze trochę, bo nic nie było takiego, że się naprawdę śmiali.
<laughs> To jest wampir z Wrocławia chyba.
Pokaż, że jesteś wampir.
<laughs> Ja
Nazywam się Maria.
Co to jest? Co to jest? Przepraszam bardzo.
Się w wannie sam. Nigdy nie miałem wanny.
Ja pierdolę, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Dni fantastyki.
To są altki, które my spotykamy, nie? A takiej prawdziwej, ładnej nie możemy znaleźć.
A ja jestem Jarosław.
O ja pierdolę, skip.
Jeszcze Jarek wszedł, ja pierdzielę. O kurna, poczekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ładna, ładna, ładna. Jak Zendaya wygląda, tylko w takim, wiesz.
Ale oczywiście tego nie zrobisz. Powiedz, że dostajesz 300 zł i idziesz ogolić brwi.
Znowu wójcik.
Wysłał donata 300 zł i powiedział, że te 300 zł masz iść ogolić brwi. Za te 300 zł.
Jeszcze w dupę wsadzi, powiedz
<laughs>
Ale 300 zł ze mną.
Dobra, skończ!
Ale 300 zł.
Dobra, skąd?
<laughs> Ja pier... Ale bez petardy dalej.
Pięknie, jak no 100%.
Ale glutek mordę.
<laughs>
Ej, ale już takiego kama to się nie spodziewałem. Nie, no to jest nudne.
Dobra, to weźmy w jakiś apki.
Tomek i jego nowa tajna misja. Zestaw, moje pierwsze konfidenctwo, daje ci telefon, legitymację.
O, że rudy, okej, rozumiem. O kurwa, Sigmo. Dobra, to było 12,5 miliona lajków.
Ej, to jest ciężkie, Dobra, to jest ciężkie, tak szczerze.
Czy ciężkie? Myślę, że nie, ale smooth to wyglądało i fajnie ktoś zmontował.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Nie, zmieniamy TikToka, widzowie, to jest ostatni odcinek z tym TikTokiem, nie ma opcji.
No i co? Ale jaja, milion lajków, ale jaja.
Dobra, Mergani, to może tu się chociaż pośmiejemy.
Dobra, on niech uratuje, no.
Dobra, Mergani, proszę cię.
Może jesteś?
No. Nie tylko ja, ja też.
Ty też? A ile ty masz lat?
O kurwa.
<laughs> Ale skipek szybki.
<laughs> Ja wiem.
Każda historia.
Wypiłem się na środku ulicy, prawie auto we mnie.
No i to mi tu już jest odpowiedź, szczerze chuj dupę za tą odpowiedź, śmieciu pierdolony. No i wiem, że odpowiem, no i dobrze.
No i dobrze.
Ja.
Ale fajne. Duża dobra, dalej, proszę, proszę, dzikie życzenia, no proszę, no nie śmiejmy tego, dobra?
Zgierypała. A, reklama.
Co robi, bo jeszcze skała.
Nie wiem, ale siostra ma spoko. No bez kitu. <laughs> Big Brother!
Siadło?
Nie, przecież to poleciał ten, no patrz.
Czekaj.
No patrz, kilometr nad bramką.
A, dobra.
The entire time, go! Okay, start off going hard right, hard right, hard right. Okay, now we're gonna go hard left. There's no way.
Dobra, za długie to jest, już mi się nie chce oglądać.
Już się chciało, no.
Szczerze, za długie są te TikToki.
Zero dopaminy.
No.
Borówki, o i po borówkach.
No nie mogę.
Bo musisz nagrywać.
Bez kitu, bez kitu.
To ty się na mnie spójrzałeś przez dziurę w suficie?
Tak.
Czy to ty się na mnie
Dobra, szczerze to było spoko, akurat na sam koniec. Ja pierdzielę, widzowie.
Nie, ej, dobra, wiesz co, siadajmy nagrywać drugiego na nowym koncie, bo ja sądzę, że to będzie taki odcinek, że widzowie będą mieli dosyć dwa pod rząd, bo to jest tragedia.
No, nie. Szczerze, widzowie, przepraszamy, przepraszamy, powiem tak.
Nie, ale to nie nasza wina, to wina tych boomerskich.
To jest już boomer się zaczął, no tu już się boomer zaczął, jakieś reklamy z dupy, Mekowita, <laughs> co?
Go next, to nie było tego tematu.
No.
Widzowie, nie było tego odcinka.
Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję, powiem tak, zapraszam do Puzonika.
Widzowie, ten odcinek nie istnieje, to wszystko to jest symulacja.
Nie ma go, to jest iluzja, iluzja.
Musicie wstać. Wake up, wake up, wake up, wake up.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj Kamilek Live, ja dziękuję bardzo, siemanko, cześć.
O. Siemanko.